Pół minuty na ripostę Sławomir Mentzen.
Podejrzewałem, że jak zwykle będzie pan kłamał, odwracał kota ogonem, mówił, że czasy się zmieniły. To ja tu mam pismo, które wasza władza, Sejmik Województwa Łódzkiego, zarządzany przez Platformę Obywatelską, wysyła w tym momencie do samorządów łódzkich. To pismo dostał prezydent Bełchatowa i w tym piśmie jest napisane, że jeżeli jakieś gminy będą sprzeciwiały się budowaniu centrów integracji cudzoziemców, to zostanie...
No przecież to PiS zbudował te centra.
Nie, to wasz, to wasz sejmik.
Ale co pan opowiada?
To do takiej, do takiej, to takie działanie, powstrzymywanie się zostanie ale jest
Ale ja nie jestem z Sejmiku Województwa Łódzkiego.
Teraz czas Sławomira Mentzena.
pan samorządu, zostanie uznane za działanie dyskryminacyjne i skończy się tym, że beneficjenci utracą możliwość uzyskania dofinansowania unijnego oraz będą zobowiązani do zwrotu otrzymanego dofinansowania wraz z odsetkami.
Finiszujemy.
Chcecie zabierać samorządom, które nie chcą budować centrów integracji cudzoziemców, pieniądze unijne oraz kazać zwracać im te, które już wzięli. To jest pismo z teraz, a nie sprzed dziesięciu lat.
Czas minął. Kończymy. Bardzo, bardzo dziękujemy.
Ja nie jestem z Łodzi.
Pan Rafał Trzaskowski wraca na
Szkoda, że,
Platforma Obywatelska,
miejsce.
szkoda, że nie pan
pani marszałek Skrzydlewska.
Okej, dziękujemy bardzo.
Zna pan?
Jeszcze będzie pewnie okazja.
Pana koleżanka z partii.
Czyli Trzaskowski tłumaczył się, że zmienił zdanie w sprawie migrantów, bo czasy się zmieniły. Ale kiedy Mentzen przyparł go do muru, że łże, bo w tej samej chwili jak rozmawiają, Platforma Obywatelska wysyła do samorządów pisma, że jeżeli nie zgodzą się na budowę centrów integracji cudzoziemców, to zostaną im odebrane środki unijne, ba, będą musieli zwrócić te, które już wykorzystali, to ten mówi, że nie jest z Łodzi. Z Łodzi nie, ale z Platformy, która ten przymus stosuje, już tak. Może i czasy faktycznie się zmieniły, ale jak widać, podejście Platformy do imigracji nie. Ale to nie koniec krzyżowania rządu, jakie urządził sobie wtedy Mentzen. Po Trzaskowskim w rewanżu na pojedynek wyzywa Hołownię i pakuje mu kulę między oczy z jego własnej hipokryzji dotyczącej wprowadzania euro.